Siemano widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać Wola Bogów, oczywiście. Chyba wyszedł tam jakiś nowy update, więc będzie trzeba spróbować, więc gramy. I pokażę wam też mojego nowego awatara, chyba jest nowy. O, tak wygląda. Niestety już tu bardzo szaro, więc no. No jest git, więc teraz lecimy. Patrzcie, ile tu typy mają wygranych. Lecimy tam, bo będzie szybciej. Jest więcej typa, o. I dobra, czekamy. Ja już ogólnie w to grałem, więc ten, ale chyba teraz będą nowe. Y, jak to się nazywa? Y, nowe te będą gry, bo tam chyba jakiś update pisało, a jak nie, no to... Bo nie nagrywałem z tego odcinków, więc i tak be... I tak będzie git. Więc no. Mm. Jak typki się tak śmieją? A, emotikony, no tak. <laughs> No tak, to jest to. Mm, dobra, no to oczekiwanko. Jeszcze dwanaście sekund, a widzowie, chciałem wam powiedzieć, zasubujcie kanał. Zbieram pięćdziesiąt subów do końca tego roku, jak nie zbiorę, to daję koledze stówę. Więc no. Daj, dajcie suba lepiej, dobra? Dajcie suba. Please. Dajcie suba, dajcie suba. Albo łapkę w górę, nie. No chyba też, ale, ale no. Lepiej suba. Lepiej, żebyście dali suba. Więc lecimy. Gramy. Ciekawe, czy na początku będzie znowu Daruma. Mi się wydaje, że tak. Musimy wygrać. A jak nie, to będzie druga próba. Więc lecimy. Tu, tu. O, i też nagram odcinek z Ewadę. Oczywiście, tak, tak, ja lubię tak Ewadę, widzowie. Jeśli zostawicie tu w sumie e, dwie łapki w górę, to zrobię odcinek z Ewadę lub jedną łapkę. Nie, dwie, dwie, dwie. Dwie łapki w górę, to zrobię odcinek z Ewadę. Bardzo szybko zrobię, bo i tak nie mam co do robienia. No i Daruma pierwsza, wiedziałem. Uch. To jest za głośno trochę. Zaraz to przyciszę, widzowie, czekajcie. Dobra, przyciszamy. O, na jedno niech będzie. O. Mam nadzieję, że będziecie słyszeli, widzowie. Lecimy. Ja nie idę, mi się nie chce. Tu się nie da biec.
Ez. Dobra, ja nic nie zrobiłem. Więc jest git. Nic nie musieliśmy robić. O, uch, wywaliliśmy się. O, co to jest? Co to jest? Tego nie było! Co to jest? Sanki! Arktyczny pen, co jest? A D, A D. E, A D, nie, E, co? O co chodzi? A W nie trzeba, ale będę trzymał W. Nie, nie będę. Na początku nie trzymam W. Lecimy! Nie wiem, o co tu chodzi, ale jest git! Jest bardzo fajne! Wii! Ale fajne! Normalnie, kurde, Mario Kart! Mario Kart! O, o nie, co to było? O nie! N- nie widać. Squida żeśmy dostali, kurde, Mario Kart. Mario Kart, lecimy! Ale to jest koks. Szybko! Dobra, dobra, jest! Jest! No nie, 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 nie. Dobra, speed, speed, speed. Gdzie? Tu. Gdzie? Tam. Niu. Ale my tu nie ogarniamy. Niu. O, co jest? Ale koks. I lecimy do górą. Pyk. O, mogłem, na, mogłem do. I pyk. O nie. Wpadliśmy do Voida. No niestety, sadgę. Nie umiałem tego ogarnąć. O nie! No ja znowu będę to musiał robić? Nie, od nowa? A nie, ja jestem na tym wybijaczu. Nie, ten Void. No kurde. No o co chodzi? Dobra, i przeskakujemy. Pyk! Void przeskoczony, dobrze. Pyk, pyk. Lecimy. Zakończenie. Ui, git. Uch. Przeżyliśmy. Ja ile jeszcze osób? A. Tutaj... Pff, aha. Ej, ten typ oskamuje.
A ta robi. A ta wpadła. Ja chcę tego, co skamuje, zobaczyć. Gdzie jest ten, co skamuje tam? No kurde, widzicie to, widzowie? O, i straciliśmy życie, fajnie. Co on ma? Ej, on ma śnieżkę. Ej, co jest? O, pff, umarł. Widzę. Tutaj chyba jest czas. Nie wiem. Dawaj, leć, gościuwo! Uda ci się. Jest blisko, jest blisko, już przy winie. Dawaj, leć. No gościuwo, no co ty robisz? A, dobra, już, już nie przejdzie. Albo może? Może, może, może? Trzy sekundy, nie dojdzie. Ale bambiczek, sadgę. Nie to też. O, o. Może jakieś nowe jeszcze będzie? Mam nadzieję, że będzie nowe. O, nowe! Szaleństwo zakupów. Zbieraj tego spożywcze i upewnij się, że wydasz cały swój budżet. Używaj pchnięcia, wykonaj atak nurkowy. What? Okej, kupujemy wszystko. Chyba. Jak zrozumiałam. Okej, a co ja mam tu kupić? A tam są rzeczy. B, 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 b. Kupujemy! A, E! Pod E! Zbieramy! Budżet! Okej, jest pełny. No to trzeba iść sprzedać. Dobra. O nie, wywaliłem się. Kurde! Ojej, szybko, wszystko, al. Bierzemy. Lecimy! Jeszcze sześćdziesiąt sekund na to mamy. Speedrun. pięć. Jeszcze raz musimy cały wózek zebrać. Go, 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 go. Lecimy! Speedrun! Speedrun! Turururururu. Turururururu. Jest, wszystko. No ej, wszystko już! No co, mam cały wylać? Ile ja mam tego ten? No kurde, o co tu chodzi?
Attention, the store is closing soon.
Dobra, minus pięć, aha. Okej, dobra, to o to tu chodzi. Trzeba mieć minusowy hajs. Dobra, lecimy. Speedrun. Mamy minus pięć hajsu. Pyk. Nie wiem, gdzie teraz lecieć.
No ja to już nie zdążę. Mam minus dziesięć. S! Czy ja wygrałem? Nie wiem. No ja wygrałem czy nie? O. No ja miałem najwięcej, ale skum. O. Ale to było dziwne. Może jakieś nowe dajcie. Tak, nowe, kolejne. Fortepian podświetla nuty, które musi zapamiętać. Nienawidzę takich rzeczy. Nienawidzę takich rzeczy, nienawidzę takich rzeczy. Nie, widzowie. A, jakie to przejdę. Moja pamięć jest, no, skleroza X D. Dobra, no jak to zrobić? O co tu chodzi? Ja mam klikać? To, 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 to. O, zapomniałem. Zapomniałem. O, dobrze. Tu, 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 dobra. Tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, tu. Dobra. Tu, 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 tamto. A! Ja nic nie muszę robić. Tu. Tu, to jest dziwne. Tu, tu, tu. Tu, tu. O nie, cztery. Tu, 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 tu. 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 Co nie, źle. O kurde. Dawaj, ty piarko. O kurde. To które to było? To, to. No ej, ale ja wiem, które to było. O. Dobra, pomiędzy tymi dwoma. Dobra! Jest, udało mi się. Uff. Co chłop robi? Aha, chłop se zbierze wszystkie coiny. Zdąży, zdąży. O, chłop nie pamięta. O. No kurde, kiedy to się zakończy? Nie mów, że ja będę musiał iść. Dobra, uff.
Jak to było zrobione? What? Już koniec? Koniec? Dzieło sztuki? What? Przygotuj się na dzieło sztuki. To? To? To! Dobra, to. Nie! To, to, to jest moje, to jest moje. Tu ja będę szedł. Ja tu będę szedł. Ale co? Nie wiem, co, o co tu chodzi, what? Żyjemy? O nie. Tam, tam jest moje. No to drzwi! Szybko idziemy do nich. Dobra, daleko już dotarliśmy. Nie wiem. Jenga! Yy, Okej, ja chcę strzelać z armaty. Ja chcę strzelać z armaty. Muszę być tym prosem. Nie, nie strzelam chyba. Nie, nie strzelam. Nienawidzę takich rzeczy. Grałem już w taką jedną grę. Ej, tu się da pchać! F, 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 F. Ej, spamimy F. Ło, ale blisko. O, o. A, a, nie! Aha. No to chyba widzowie to tyle na ten. A nie. Nas ożywi się. Dobra, git. To my już przeżyliśmy tą grę. To, że nas ożywi w następnej grze. To poobserwujemy. Ale ta typiara ma fajnie, bo ona sobie na pewno wygra. Więc to jest S. Sadgę. No to oczekiwanko. Ile jeszcze typa przeżyło? Dwóch typa przeżyło, o. I już jeden. To jest ten typ. Weź typku dednij, tyle sy. Jakiś chyt coś tam. Chyt coś. Dobra, myślałem, że chłop dedł. Ej, mogliśmy na tym lewitować! Ale to by było dobre! No nie. O nie! Lewitować? Nie, nie musi. Pamiętajmy, że można lewitować. Krzesła będą się poruszać, są zepsute, spójrz uważnie. Dobra, ok, ok, ok. Walcz o krzesło, podnieś krzesło za pomocą klawisza E, aby rzucić. Usiądź na krześle, chodząc blisko niego, ba, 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 ba. No, ba, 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 kurde. A ja chcę podnieść i rzucić.
Jaka... Co? What? Oddawaj! Usiadłem! Oh. Ała! Wystarczy nosić swoje krzesło. Aha. O kurde. No kończ. Dobra, już mam S. Pff, rozpadł się. Zdąży. Uch. Eee. Jakiś kahoma. A muzyka fajna. Bardzo fajnie wymyślono. Szybko na moje krzesło. Pyk, S. Jak tam u was? Po jednym gościku. Okej. Siemka, typki. O, można w końcu ją przytulić. O. Ja chciałem ją przytulić! Ja nie chciałem jej zabić. No dobra, sadgę. Prawa autorskie będą? Nie. Czy YouTube mi to ten tak? Nie, nie wiem. A i tak nie zarabiam hajsu. Dobra, wchodzimy. Trzy osobki zostały. Nienawidzę tego! Nienawidzę tego! <laughs> To jest najgorsza ta... <laughs> O, to było w poprzednim. God's Will. Wola bogów. Hm. To jest chyba przedostatnie teraz, bo za dużo już tych rund by było. Game over, starto! Hm. X D. Jakie? Takie na dole oczy. Nie wiem, trzeba będzie... Takie na dole oczy, na dole oczy, na dole oczy. To! To! Zamykamy, zamykamy, zamykamy! Zamykamy! No kurde, nie zdążyłem zamknąć. Ała. A, bu, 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 bu. Dobra, chyba dobra. Jak będzie zielone, to dobra. Dobra.
No. Okej, teraz jakie będzie? Jak znowu do dołu, to tu jest. Nie. Do góry? O kurde. Do góry! Mm, to nie znajdziemy. No stopujcie już to. To. Zamykaj! Kurde, to się za długo zamyka. Skum. Jedziemy. Uch, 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 uch. Dobre. Uj. No jakie teraz? Może normalne dacie? O! No i ogniowy będzie.
Flame ignition activated.
O! Dziu. Tamto chyba. Ała! Oh no, oh no, oh no. Które, które, które? To, to. S, S. Zamykaj! Nie, dobrze, jeden nie dotarł. Dobrze. O ja, ktoś umarł. Uch. <laughs> Lubię popychanie. Powiedz, że już koniec. Nie chcę w to więcej grać. Nie! Normalne. To jest normalne. U, prawie dostałem. S. Spamimy. Aaaa! X D. Tak to nic nie daje. Uch. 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 U, ała, uch. Ui. No jeszcze? Dobra, jest. Które się otworzą? Te. Te się otworzą. Ja myślę. Nie, te się otworzyły. Przy ciele. Okej. No, pff. Wypchało mnie. O, nie, to jest to samo, co wcześniej. Ziemniur. Nie lubię ziemniora. Pau. Wybuchnie, no. Wyłączone? Eee. Wyłączone wskrzeszenia. No to dobranoc. To ma ziemniora? Fajnie. Znowu ja.
Nie ja, nie ja, nie ja, nie ja, nie ja, nie ja. No czemu? No chłopie, no ja nagrywam tu odcinek! No chłopie! Masz tego ziemniora, no! Czemu ja nie mogę dać ziemniora? No fajnie. Fajnie. No ja tego nie rozumiem. Czemu ja nie mogę dać ziemniora? Mhm. No i zobaczymy, co jest na koniec. Bo już odcinek się będzie kończył, bo jest długi. Bierze to. Idzie to. I czeka. Prepare to fig. Będą walczyć? Aha. Fajnie, że ja mam plus jedno życie, nie? Ale kurde, nic to nie zaliczyło. Mhm. Sad. Ja chcę, żeby ta typiara wygrała. Wygraj! Bo ten typek mnie zabił. Musisz to wygrać, typiaro. Dawaj! Aha, czemu oni nie walczą? To też było w poprzednim. Dawaj! P V P! Dawaj, atakuj go! Punk, punk, punk! No ale dobrze, dobrze, dobrze! Dobre ataki! Dobrze, dawaj, wypychaj go! Ale dobra, dawaj, nie! Dobra, dobrze, dawaj. sześćdziesiąt dziewięć było i widzę. Dobra, on już ma sto dziewięć. A typiara ma osiemnaście. Więc nie, osiemdziesiąt sześć, sorry. Myślałem, że wypchała go. Dobrze! Ezwin, czy jeszcze rewiwy miał? Miał rewiwy. Dziu, pum, pum, dawaj, dawaj, gościuwo! Nawalaj, nawalaj! Andy, nawalaj! Nawalaj tego typa, Andy. Chyba, jak on się tak nazywa. No Karleta, nawalaj go! Dawaj, nie! No nie! Dobra, miała rewiwy. Lecisz. Dawaj, P V P z nim! Pyk, pyk, nawalaj! Ale nawalaj! No nie, on ci już do-, dobił do pięćdziesięciu. Dawaj! Dawaj, pyk, pyk! Już prawie pyk, pyk! No kurde, no co za emocje. Jest! Nie miał rewivów. Żyje. Jest, udało się. Bambiczek dostał za swoje. Będzie finish him. Patrz, co teraz się stanie. Patrzcie, widzowie, co się stanie.
Finish him!
Uch.
Fatality.
No, to widzowie zasubujcie kanał i ja już będę kończył ten odcinek. Ała, w uszy bolało. Więc, no pa. Pa widzowie. No w sumie jeszcze wam pokażę, co się stanie na koniec. No już prawie. No teraz. To ja widzowie już będę kończył ten odcinek. Zostawcie suba i lajka i łapę w górę i wszystko, więc... Wszystko zostawcie i pa widzowie. Naurom.